Zagrałem na nowym DROP SMP, który stworzył smichal. Na początku, kiedy wszedłem, wykopałem drewno. Potem zebrałem surowce, no i zobaczcie, co się dalej stało. Dobra, stworzyłem już łódkę, mogę płynąć w dal. Nie wiem, gdzie w ogóle jest smichal. Krzypel. Ale mam nadzieję, że gdzieś są. Może znajdę jakieś miejsce, aby zamieszkać. A jak nie znajdę, to trochę będzie przypsą. Czej, co? Nie wiem, straciłem serduszka. O! Coś tam jest. Szybko. Let's go. Może tam jednak tam nic nie ma. Ale tam coś jest. Tutaj są same moby. A właśnie, bo jest noc. Muszę znaleźć jakieś jedzenie. O, ktoś tu był. To nie oznacza dobrze. Mamy tutaj statek. Na samym początku. To w ogóle jest statek? Dobra. Muszę jakoś tu wejść. O Jezu. Jezu. Czy tu coś jeszcze jest? O! No nie, jakaś mapa. Ale jestem tak daleko od tej mapy. Znaczy, nie od tej mapy, tylko od tego skarbu. Dobra, w następnych odcinkach. Nie w pierwszym. W sumie? A czekaj, w którą to stronę może płynąć? Albo płyńmy w tą stronę. Tylko że ja nie wiem, gdzie to jest. Dobra, płyńmy tam. Tam chyba nikt nie popłynął. Dobra, mam problem. Potrzebuję wyłączyć mapę.
Nie, nie, nie. No nie. Co? To ja mogę się teleportować. Wyłącz minimapę. Nie chcę minimapy. Bo jeśli będę miał ją teraz, albo w sumie wetam. Se włączę. W ogóle ja chyba mogę się teleportować. O maj twarz! Co to jest? Czemu? Co tu robi? To jest odznak... To jest ten, flaga Gerskowic. Czy to nie jest spawn chyba, nie? WTF. Mogę tu wejść jakoś? Nie, mogę to zniszczyć? <gasps> Mogę. Dobra, idę tu. To jest jeszcze budowy. To jest w budowie. Widzowie. Co? O. Co to za mi... Co to jest? Nie no. Czekaj, muszę się odsunąć. Coś tam. Kogoś znalazłem. Coś kogoś znalazłem. Tak. To jest Krzypela dom. Czekaj, jak on to wybudował? Ciebie. No nie. On wyjdzie, to mnie zabije. Tam coś jest. Zaraz mnie zabije.
Co za miejsce? No, za... Jezu! Co to jest za miejsce? Miasto? Miasto? Co tu robi miasto? Królestwa? Ale... O chuj. O nie, o nie. No tak. Ta czarna. Ja. Czy ja znajdę tu jakieś skrzyneczki? O. Ty, bo to jest moja flaga. Z flaga Gryzkowic. Kto mi... Boję się tu przychodzić obok Smichala. Gdyby tak pójść... Jakbym tu wpadł, to by było źle. Już jest źle. Dobra, muszę tu zapisać Winepointa. Natychmiast. Chyba zrobię swoją flagę wsi. Szypelowy winy. Dobra. Robimy to. Dom Smichala. Musimy to wszystko zapisać. Zatwierdź. I tutaj mamy ten dom Smichala, tak? Co, mogę się do tego teraz tepnąć? Nie, no fali się, czemu nie? Dobra, zapierdolę jedną flagę. Nie obrażał się. Znaczy Smichal się nie obrazi. Tylko skąd zapieprzyć? Dobra, stąd. Nikt się nie obrazi. W końcu tutaj tak jest flaga Gryzkowic. Czy ja nie mam serio jakiegoś żarcia? Ma jakiegoś stone'a. Dobra, nie będę mu zabierał, że... O, moje. Teraz jest moje. Dobra, muszę coś zrobić.
To muszę zrobić kill off. Zrąbałbym mu jeszcze. Ale sądzę, że jak po Smichalu sądzę, że się nie obrazi, jak mu zapitole. Jak najbardziej. Jeszcze jak. To nie byłem ja. To jest Anarki. To jest ten, DROP SMP. Nie dziwcie się, że mu zarąbałem. Gdzie możemy iść w ogóle? Tam jest jeszcze w budowie. Więc całe miasto. Znalazłem. Nie wiem. O, tam są świnki. Zbiorę jeszcze więcej jedzenia. I tak potrzebuję jedzenie. Dobra, nic tu już nie znajdę. Ale tu jest cały czas jakiś gigantyczny mur. A w ogóle ja mam ten. Takie duże. Co tu w ogóle ten? Boję się też iść do Krzypela. 6? Nie wiem. Ej, ej, Krzypel. Ej, Krzypel. Dobra. 7? Krzypel jest. 9. No. Ej, dobra. Skoro go nie ma, to idę i mu zawalę itemki, żeby nie było. Jednak nie. Jednak nie idę. Kurwa. Krzypel. Fuj. Zobaczę. Zobaczyć. Ale nie zabijaj. Właśnie, niech on nas nie zabijać. Ja mam przygotowany miecz. Albo zdejmijmy zbroję, żeby nas nie podejrzewał. Dobra, nie będzie tak. Czy jest?
A ja? Jakie masz i ty? Jeśli mnie zaatakuje, to ja wszystko wyciągnę. Czekajcie, wszystko jest git, dobra. Muszę mieć wolne miejsce. Albo dobra, zróbmy tak. Kilo 3 na 3 jest taki. Kilof 3 na 3. Czym jest kilof? O kurde, pokazałem sobie broń. Tak. Co to? Skąd? Ciekawe, skąd go ma. I coś wydropić. Zostaw! Zostaw. Też chcę coś wydropić. Wydropić, też chcę coś wydropić. No ty! Co ci to dało? Po co on to wyrzucił? A bo to jest hełm. Give me that. Give me that. Give me that. Jest mi smutno. Jest mi źle. A co to? A co to? O kurde, o 10% mi wzmocniło siłę. Wzmocnienie siły o 10%. Robi wrażenie. No, no. Teraz mam 90, 80%.
Ej. Ej, ej, Michał. Jezu! Jak się Ej, bo ja wyjdę. I co? On mnie goni. Jeszcze co? Jak on jest? Jak on mnie dogoni? Weź. Nie! Ty! O kurde. No nie, no nie teraz! Czemu akurat tu? Zostaw. Zostaw. Co się stało? Czemu mnie... A! Gonisz! Gonisz. Nie! Dam przypadłem z Michala. Nie! I'm dead. Plus. +1. No zostaw mnie! Czemu ty mnie gonisz? Nie smaruj. Dobra. Cały czas mnie goni. Czekam, aż się podda. On chce mi zabrać ten. Dropa kolejnego. Kręcę się i... O! Co z tego, że zarąbałem flagę? Co tutaj będzie? A i ty? A i ty? A jeśli nie da mi tu... Ja chcę drop. Ja! Drio! No nie! Czemu ja nie napisałem? Ja chcę dropa!
Ja też chcę. Też chcę. Smichal jedynie to mnie może zabić. WTF. Nie, nie. A myśl... Ani raz dropa? To jest wełna. Chuj. Ale... No nie. No właśnie. Dobra. Dobra, mam wszystko, co chciałem. Dziękuję, do widzenia. No. Co za bezczelny typ. Ty bezczelny typie. No ty bezczelny. No ty bezczelny typie. O kurwa. Nie. Ja już nie biegnę. O! Jest! Emblem obrony! Wzmocniono obronę. O! Mój drop. No! Nie pierdzielę. Co jest? Jak? No co jest? Ej, nie. To jest mój koniec. Ten. Co jest? Widzowie. Jest. Kolejny.
O, kolejny kill off! Nie wiem. Po co? Mam nadzieję, że nie zostanę wyzerowany. Jezus, co za bezczelny typ. O! Ja w trójząb. <laughs> Aport! Let's go. Nie, dobra, nie wrócę już po to. Nie dam rady tego po to wrócić. Ej, no gdzie to jest? Na pewno nie tu. No mój trójząb. Oj. Zgubiłem swój trójząb. Mój trójząb. Mam procenty małe. Nie mogę zostać wyzerowany. Jezu, widzowie, to jest ten. Najgorsze, co widzę. Nie! Nie! Ty! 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 Nie! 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 Co to miało być? Ale dostałem dropa. To najważniejsze, że dostałem mój kilof! O, jest. Ale mam przynajmniej dropa. Muszę go... Dobra, zobaczmy, jakie będziemy mieli statystyki. Czy co dostaniemy? Siły! Nie jest źle. 50%, procent, 60%. Dobra. Najgorsze jest to, że on takie małe procenty. Ma jakąś siekierę, nie wiadomo z czego zrobionego. Ten odcinek nie wiem, kiedy się skończy, ale myślę, że możemy kończyć ten odcinek.
Żebym nie został wyzerowany na drop SMP. Jak zostanę, to nie wiem, co się dalej ze mną dzieje. Ale przynajmniej żyję jeszcze. Smichal, ty mi coś pisz. Smichal, trzeba szykować się na obronę, bo na pewno Kapi i Marcel będą chcieli tu dołączyć do miasta i zabić nas za drop. A mogę tu zamieszkać? Mogę tu zamieszkać? Tak. A gdzie? No dobra. O kurde, no. Zabijają mnie. Bezczelne typy. Idę. Ale ja mam słabą szybkość. Jestem wolny. Nie no, to jest przesada. No. Powstaje dom Gryza. Mhm. A to, jak zbudowałem dom, dowiecie się już w następnym odcinku.